A my jesteśmy na dniu otwartym w Szkole Pijarskiej w Łowiczu, e, gdzie sami uczniowie tak naprawdę zachęcają swoich młodszych kolegów e, do przyjścia do tej szkoły. E, No i właśnie tutaj z nami są licealistki. E, Jak udało nam się porozmawiać, wy bardzo doceniacie w tej szkole e, możliwość e, rozwijania kompetencji językowych. Czy możecie coś o tym opowiedzieć?
No, na pewno nauczyciele są bardzo mili, bardzo pomocni, można do nich przyjść z każdym problemem tak naprawdę, nawet jeżeli nie chodzi o lekcję, po prostu o samopoczucie, jeżeli nie czuję, ja na przykład miałam taką sytuację, że nie czułam się na siłach po prostu, żeby napisać kartkówkę z rosyjskiego i pani zrozumiała. Napisałam, żeby zobaczyć, co tam potrafię, ale nie wstawiłam jej negatywnej oceny i napisałam ponownie już na pozytywną.
Czyli takie podejście nauczycieli, cała o, e, atmosfera jest e, na plus.
E, tak, bardzo wyrozumiali, bardzo mili, tak.
A jakiego języka się uczysz e, właśnie tutaj w szkole?
Uczę się rosyjskiego.
Mhm. Jak ci idzie i czy to jest tylko nauka języka, czy też coś więcej? Nauka też kultury. E.
E, pani często dodaje takie w trakcie lekcji różne no, przerywniki takie właśnie związane na przykład z obchodami, świętami, jakimiś no, ciekawostkami po prostu też, no, rozmawiamy o różnych rzeczach. No co mogę powiedzieć jeszcze? W podstawówce na przykład uczyłam się pięć lat niemieckiego i szczerze mówiąc wydaje mi się, że no tutaj jest jednak lepsza, lepiej mi idzie z tym rosyjskim, ci nauczyciele też no lepiej uczą jednak, wydaje mi się.
Okej. A jakiego języka ty się uczysz?
Ja się uczę języka niemieckiego.
Jeszcze raz?
Języka niemieckiego.
Niemieckiego języka. Okej, i powiedz właśnie, jak ci idzie, jak wyglądają takie lekcje tutaj w tej szkole?
E, na początku powiedziałabym, że ja niemieckiego uczę się od podstawówki. I e, jeśli chodzi o lekcje, to właśnie jak koleżanka powiedziała przed chwilą, e, nauczyciele pomagają opanować materiał. Jeśli ktoś nie czuje się na siłach do napisania, oni nie mają problemu, aby to przełożyć. E, lekcje w sumie też nie są jakoś straszne, to są takie... E, oni po prostu uczą e, kultury, dodają jakieś smaczki kulturowe, ale także e, podają ciekawe informacje. E, myślę też, że nauka języka mm, jest nieco ciekawsza. E, po prostu właśnie kontakt z tym krajem i tak dalej. Na przykład słuchamy piosenek po niemiecku albo staramy się jak najwięcej rozmawiać po niemiecku. I myślę, że to jest takie fajne.
Okej. A powiedzcie jeszcze, jak oceniacie samą atmosferę w szkole, jak wy się tu czujecie i pole- czy poleciłybyście swoim młodszym kolegom, aby też tutaj e, d- przyłączyli się?
Jak najbardziej poleciłabym, ponieważ uważam, że jest jednak wykwalifikowana ta kadra. Nauczyciele zawsze chodzą uśmiechnięci, zawsze są chętni do pomocy. Z każdym problemem można do nich przyjść, do nieważne kogo. No, co, co ja mogę jeszcze powiedzieć? No polecam w każdym razie.
Dziękujemy i przyłączamy się do tej zachęty, aby tutaj e, dołączyć do Liceum Pijarskiego i rozpocząć e, w nim naukę. Bardzo Wam dziękuję za rozmowę.